Siostry i bracia, dwa tygodnie temu rozpoczęliśmy cykl sześciu konferencji na temat adoracji Najświętszego Sakramentu. Powiedzieliśmy sobie o wymiarze cielesnym, a konkretnie o wpatrywaniu się w święte postaci eucharystyczne, rozważając, jakie to ma znaczenie dla naszej relacji z Jezusem. Dziś chciałbym zaproponować temat Adoracja Najświętszego Sakramentu jako szkoła wiary. Mówiąc o tym, że adoracja uczy nas wiary czystej, trzeba od razu zaznaczyć, że jest ona jednocześnie jej sprawdzianem i dowodem. Jeżeli chcemy się przekonać, czy ktoś jest wierzący w rozumieniu wiary Kościoła rzymskokatolickiego, to nie będziemy pytali go o jego pogląd na temat istnienia Boga, bo taki pogląd ma zdecydowana większość ludzi i odnosi się do różnych religii świata. Nie trzeba nawet wyznawać konkretnej religii, żeby przyjąć istnienie jakiegoś absolutu, boskiej czy kosmicznej energii, architekta, budowniczego wszechświata. Do odkrycia takiej rzeczywistości prowadzi nas filozofia przy użyciu wyłącznie zdolności umysłowych. Nie ma w tym jeszcze niczego nadprzyrodzonego ani duchowego. Czysto rozumowa kalkulacja. I chociaż odnosi się do jakiejś rzeczywistości niesprawdzalnej naukowo, to jednak do uzasadnienia jej istnienia używa argumentów umysłowych. Przykładem jest chociażby słynne pięć dróg świętego Tomasza z Akwinu.
Jeżeli ktoś uznaje Boga jedynego, osobowego, to już mieści się w obszarze przynajmniej trzech wielkich religii, czyli judaizmu, islamu albo chrześcijaństwa. Przy czym ta ostatnia zakłada, że istnieje Jezus Chrystus jako Syn Boży i że przyszedł na świat w ludzkiej postaci, że umarł i zmartwychwstał. Te prawdy łączą wyznawców chrześcijaństwa. To jednak jeszcze za mało. Dopiero przyjęcie prawdy o tym, że Jezus narodził się z dziewicy Maryi, że założył Kościół Święty, ustanowił sakramenty, że w sakramencie Eucharystii jest Jego prawdziwe ciało i prawdziwa krew, pozwala stwierdzić, że ktoś wyznaje wiarę katolicką. Zwróćmy uwagę, że im głębiej, im bliżej czystej wiary, jakiej uczy nas Kościół katolicki, tym trudniej. Przyjęcie istnienia Boga jest najłatwiejsze, najbardziej powszechne. Przyjęcie poglądu, że Bóg stworzył świat, nie wymaga jakiejś głębszej refleksji duchowej. Nie pociąga też za sobą jakichś konsekwencji moralnych. Niektórzy potrafią to godzić nawet z brakiem wiary w duszę nieśmiertelną, z zanegowaniem życia wiecznego albo z wiarą w reinkarnację, nie mówiąc już o pogodzeniu takiej wiary z życiem w grzechu. Przyjęcie prawdy, że Jezus jest Synem Bożym, jest już o wiele trudniejsze. Widzimy to na kartach Ewangelii, zwłaszcza jak faryzeusze, uczeni w piśmie, mieli z tym duży problem. Wprost oskarżano Jezusa o bluźnierstwo. Kiedy Jezus odpuścił grzechy paralitykowi, zaraz w głowach uczonych w piśmie pojawiła się taka wątpliwość. Czemu on tak mówi? On bluźni. Któż może odpuszczać grzechy oprócz jednego Boga?
Podczas procesu Jezusa rozegrał się taki dialog. Najwyższy kapłan rzekł do Jezusa: Poprzysięgam Cię na Boga żywego, powiedz nam, czy Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży? Jezus mu odpowiedział: Tak, ja nim jestem, ale powiadam wam, odtąd ujrzycie Syna Człowieczego siedzącego po prawicy Wszechmocnego i nadchodzącego na obłokach niebieskich. Wtedy najwyższy kapłan rozdarł swoje szaty i rzekł: zbluźnił. Na cóż nam jeszcze potrzeba świadków? Oto teraz słyszeliście bluźnierstwo. Co wam się zdaje? Oni odpowiedzieli: winien jest śmierci. Podobnie, kiedy był na krzyżu, tożsamość Jezusa jako Syna Bożego stała się po prostu powodem drwin. Arcykapłani z uczonymi w piśmie i starszymi, szydząc, powtarzali: innych wybawiał, siebie nie może wybawić, jest królem Izraela. Niechże teraz zejdzie z krzyża, a uwierzymy w Niego. Zaufał Bogu, niechże Go teraz wybawi, jeśli Go miłuje. Przecież powiedział: jestem Synem Bożym. Tak samo lżyli Go i złoczyńcy, którzy byli z Nim ukrzyżowani. Inaczej reagowali ci, którzy uwierzyli, że Jezus jest Synem Bożym. Tu przykładem jest Szymon Piotr, który na pytanie: a wy za kogo mnie uważacie? Wyznał: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Inny przykład to setnik, który był świadkiem śmierci Jezusa. Ewangelista zanotował takie słowa: prawdziwie ten był Synem Bożym. Trochę trudniej było z wiarą w zmartwychwstanie. Nawet uczniowie zalęknieni w wieczerniku, czy ci dwaj, którzy szli do Emaus, nie do końca na poważnie brali zapowiedź zmartwychwstania, a nawet pierwsze informacje kobiet, które twierdziły, że widziały Jezusa żywego. Potrzebowali przekonać się naocznie, żeby ta wiara została utwierdzona. Apostoł Tomasz żąda wręcz dowodu i zakłada, że jeśli nie zobaczy, to nie uwierzy.
W siedemnastym rozdziale Dziejów Apostolskich mamy opis mowy świętego Pawła w Atenach na Areopagu. Ta wypowiedź zakończyła się ogłoszeniem zmartwychwstania Jezusa. Co się wtedy wydarzyło, opisał nam autor święty Łukasz tak. Gdy usłyszeli o zmartwychwstaniu, jedni się wyśmiewali, a inni powiedzieli: posłuchamy cię o tym innym razem. Tak Paweł ich opuścił. Niektórzy jednak przyłączyli się do niego i uwierzyli. Zobaczmy, pierwsza reakcja na prawdę o zmartwychwstaniu to był śmiech i stwierdzenie, że mają do czynienia z człowiekiem niegodnym zaufania i wiary. Nie warto tego nawet słuchać, bo to są niedorzeczności. Coś bardzo podobnego zdarzyło się wcześniej samemu Jezusowi, kiedy nauczał, no właśnie, o Eucharystii. Kiedy rozmnożył chleb, było tam około pięciu tysięcy mężczyzn. Cały ten tłum poszedł za Jezusem. Szukali Go na drugi dzień, bo odpłynął na drugą stronę jeziora. Wtedy Jezus zaczął im mówić, że On jest prawdziwym chlebem, który zstąpił z nieba, że On da im swoje ciało do jedzenia i krew do picia i że to jest warunek życia na wieki oraz wskrzeszenia w dniu ostatecznym. Co się wtedy wydarzyło? Ewangelista Jan zapisał: spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, wielu mówiło: trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? To byli ludzie, którzy widzieli cuda zdziałane przez Jezusa, uzdrowienia, uwolnienia, rozmnożenie chleba i to poprzedniego dnia, uciszenie burzy na jeziorze i to dokładnie tej nocy. Mieli tak wiele dowodów namacalnych. Na własne oczy widzieli coś, co się nie mieściło w żadnych kategoriach rozumowych.
A jednak, kiedy Jezus powiedział o spożywaniu swego ciała i krwi, większość odeszła zgorszona, zniesmaczona. Wielu nie chciało mieć już nic wspólnego z tym, według ich opinii, szalonym człowiekiem. Żydzi pytali, jak on może nam dać swoje ciało do spożycia? Jezus wiedział, że tak będzie. Wiedział, że wiara w Eucharystię będzie przez wieki swoistym papierkiem lakmusowym dla ludzi ochrzczonych. Dlatego nie boi się zapytać dwunastu, czyż i wy chcecie odejść? To pytanie nie jest zachętą do porzucenia szkoły Jezusa. To nie jest wyraz bezsilności i rezygnacji ze strony Jezusa. To jest bardzo ważny moment weryfikacji wiary uczniów. Znana jest reakcja Piotra. Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Boga. Powiedział to w imieniu dwunastu. A Jezus, zamiast się ucieszyć, odetchnąć z ulgą, że przynajmniej ta garstka najwierniejszych zostanie, od razu powiedział: jeden z was jest diabłem. To taka gorzka prawda, że można chodzić za Jezusem, można widzieć wszystkie Jego cuda i znaki, można dotykać najświętszych rzeczy, spełniać najświętsze czynności, a jednocześnie można zdradzić. Można zerwać relacje przyjaźni i przestać się z Jezusem spotykać i jednoczyć. Można, ponieważ wiara jest rzeczywistością dynamiczną i bardzo delikatną. Nosimy ten skarb w naczyniach glinianych, napisał święty Paweł w drugim liście do Koryntian.
Jezus bardzo konkretnie powiedział do kapłana, autora książki In Sinu Jesu: tam, gdzie jest wiara w moją realną obecność, tam będzie i adoracja. A gdzie jest adoracja, tam też moja obecność przyciągnie duszę do mojego eucharystycznego serca i podda je nawet na odległość leczącemu działaniu mojego eucharystycznego oblicza. Tam, gdzie jestem wystawiany na ołtarzach, by przyjmować adorację, zadośćuczynienie i towarzystwo moich przyjaciół, przede wszystkim moich kapłanów, moje działanie jest pełne mocy i owoców. Wiara, adoracja i miłość działają jak receptory, przyciągają moją niewidzialną, lecz realną wszechmoc i uaktywniają ją w przestrzeni i czasie. Wszystko to, co do tej pory powiedziałem, ma służyć ugruntowaniu świadomości, że wiara w Eucharystię jest rozstrzygająca w określeniu, czy dany człowiek jest wierzącym katolikiem, czy też nim nie jest. W tym miejscu czas postawić pytanie, czy można być człowiekiem wierzącym bez adoracji Najświętszego Sakramentu? Chyba trzeba odważnie dać odpowiedź negatywną. Nie można. Nie można uznawać się za wierzącego katolika, wierzącego kapłana, siostrę zakonną, osobę świecką, jeśli nie praktykuje się mniej lub bardziej regularnej adoracji, płynącej bezpośrednio z serca, z tęsknoty za Jezusem, z pragnienia, by być blisko Niego i z Nim się jednoczyć. Samo uczestnictwo we mszy świętej jeszcze nie jest do końca rozstrzygające, bo można chodzić z przyzwyczajenia albo z lęku przed złamaniem przykazania Bożego i Kościelnego, z lęku przed popełnieniem grzechu.
Ale wiemy, że nie na tym wiara polega. Wiara jest dobrowolną i świadomą decyzją przyjaźni z Jezusem, którego przyjmujemy w całej prawdzie, a zatem także z tym najtrudniejszym elementem uznania prawdziwego ciała Chrystusa w kawałku niekwaszonego chleba. Jeżeli ktoś przychodzi na mszę świętą, ale nigdy nie przychodzi na adorację w samotności i milczeniu, nie daje w pełni świadectwa swojej wiary. Jego traktowanie świątyni przypomina sposób korzystania z sali kinowej albo teatralnej. Kiedy jest sztuka albo film, sala jest wypełniona, no bo coś się dzieje. A kiedy nie ma projekcji filmu w kinie, nikt nie przychodzi na widownię, bo nic tam nie ma. Gdyby ktoś przychodził regularnie do kina, żeby wpatrywać się w zgaszony ekran przez godzinę, to pewnie poddano by go obserwacji psychiatrycznej, uznano by jego zachowanie za zaburzone. No bo tam nic nie ma. I jeżeli ktoś nigdy nie przychodzi do świątyni poza mszą świętą, to prawdopodobnie dlatego, że uważa, że tam nic nie ma. Kiedy jest celebrowana msza święta, to coś jest, ale po zakończeniu nie ma już nic. Tylko ten przyjdzie do pustej, cichej świątyni, kto naprawdę wierzy, że jednak tu ktoś ciągle jest i że warto się z nim spotkać. Warto przytoczyć słowa Jezusa do anonimowej mistyczki rumuńskiej. Moja rzeczywista obecność w tabernakulum jest tą samą rzeczywistością, co we mszy świętej po konsekracji. Jeśli chcemy sprawdzić autentyczność wiary jakiegoś człowieka, trzeba zaobserwować, jak się zachowuje w pustym kościele.
Jeśli nie klęka, nie zwraca uwagi na tabernakulum, to raczej jest niewierzący. Tak może być, że przed ludźmi ktoś zachowuje się jak aktor. Pięknie się modli, klęka na dwa kolana, robi ukłony, a kiedy go nikt nie widzi, chodzi sobie przed ołtarzem jak po lesie. Nie wierzy, udaje z jakichś powodów. I spełnia się to, co mówił Bóg przez proroka Izajasza, a potem przywołał Jezus w siódmym rozdziale Ewangelii Markowej. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie, ale czci mnie na próżno. Znane jest świadectwo związane z biskupem Józefem Haslerem ze Szwajcarii. Kiedy pracował jeszcze jako wikariusz w Genewie, lubił dłuższy czas adorować Najświętszy Sakrament. I jednego wieczoru, po takiej dłuższej adoracji, chciał jeszcze sprawdzić, czy wszystkie drzwi są zamknięte. Zaczął więc obchodzić kościół. W pewnym momencie zauważył kobietę, i to siedzącą w konfesjonale. Zaskoczyło go to. Zapytał, co tu robi. A ona wtedy wyjaśniła, że jest protestantką i że słuchała jego kazań o realnej obecności Jezusa w Najświętszym Sakramencie, ale chciała się przekonać, czy kaznodzieja sam wierzy w to, co głosi. Teraz zobaczyła, jak zachowuje się człowiek wierzący w pustym kościele i utwierdziła się w wierze. Adoracja cicha, milcząca, w samotności. Sposób zachowania przed Najświętszym Sakramentem, kiedy nas nikt nie widzi, jest najlepszym sposobem na weryfikację wiary i jej czystości, jej pełni. To znaczy, jeśli ktoś wierzy, że w tym kawałku chleba jest Jezus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, to taką osobę można nazwać człowiekiem wierzącym w pełnym tego słowa rozumieniu.
Zresztą podsumowując, wiara jest przekonaniem, że istnieje Bóg, chociaż Go nie widzimy. Jest za zasłoną. Tą zasłoną jest chleb eucharystyczny. Jeśli ktoś przez tę zasłonę jest w stanie dotrzeć do prawdy o istnieniu żywego Chrystusa, Jego dzieła zbawczego, Jego miłości, to znaczy, że ma wiarę prawdziwą. Święty biskup Józef Sebastian Pelczar pisał w rozmyślaniach o życiu kapłańskim taką zachętę: śpieszyć chętnie tam, gdzie Najświętszy Sakrament jest wystawiony, i wpatrywać się weń okiem żywej wiary. Święta Faustyna napisała: kiedy przyszłam na adorację, odczułam w duszy, że weszłam do świątnicy Boga żywego, którego majestat jest wielki i niepojęty. I dał mi Pan poznać, czym są nawet najczystsze duchy wobec Niego. Chociaż na zewnątrz nic nie widziałam, obecność Boża przeniknęła mnie na wskroś. Znamy dobrze hymn eucharystyczny napisany przez świętego Tomasza z Akwinu. Zbliżam się w pokorze. Druga zwrotka mówi o tym: mylą się, o Boże, w Tobie wzrok i smak. Kto się im poddaje, temu wiary brak. Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci chleba utaiłeś się. Siódma zwrotka natomiast zaczyna się od twierdzenia: pod zasłoną teraz, Jezu, widzę Cię. Adoracja jest oglądaniem, widzeniem Boga pod zasłoną. Musi być w tym element wiary, bo inaczej podzielimy los tych, którzy te najgłębsze i zarazem najtrudniejsze prawdy wyśmiewali, gorszyli się nimi, uznawali za szaleństwo i w konsekwencji odrzucali. Pytania, jak On może nam dać swoje ciało do spożycia? Jak On może realnie przebywać pośród nas w chlebie eucharystycznym? Pozostają ciągle aktualne.
Nie objawią nam tego umysł, doświadczenie ani zmysły. Może nam przyjść z pomocą jedynie łaska wiary, której ciągle od momentu chrztu udziela nam Ojciec Niebieski. Obyśmy mogli wyznać szczerze za błogosławioną Kandydą od Eucharystii. O mój umiłowany w Najświętszym Sakramencie, widzę Cię, wierzę w Ciebie. Chociaż ukryty przede mną za świętymi zasłonami Eucharystii, przez cyborium, przez drzwiczki, przez tabernakulum, przez kraty, przez mury, widzę Ciebie, a jeszcze bardziej w Ciebie wierzę. O święta wiaro.